Siemanko widzowie, z tej strony Team Drift, czyli Sław.
No Stefan, no po prostu Stefan, no Stefan.
I dzisiaj zobaczymy, jak sobie radzi ten Oliwier na easy w Granny.
Nie, normal, tak jak ta Granny Barbie. Lubię.
Dobra, niech będzie, że normal.
Granny Barbie, daj. No pamiętacie, jak na Granny Barbie się darłem, to tu jeszcze gorzej będę się darł.
Gra.
Zróbmy TH.
To było na jego kanale, jakby się ktoś pytał. Zostawcie suba i lajka i przechodzimy do oglądania.
Słuchaj, Sław. O, to już jest całkiem inne, bo to już jest straszniejsze. Bo tam to... I tu są te wenty, bo...
W szafce też coś jest czasami. Po co to? Chowaj się, chowaj się.
Czy... A po co?
No bo ona tu idzie, jak rozwalisz ten.
A po... No. O, ta pani tu idzie! Jakaś pani! Ale piosenka!
A ty nie próbujesz jej przejść, tylko... A ty tylko se...
O, co to jest?
Obrazek i książka.
A książka do czego jest? Bo...
Niepotrzebna w ogóle.
A ja wiem do czego! No ja ci oglądam filmy, z tego to wiem do czego.
Takie ona cię porabia teraz.
Ja wiem. Ja wiem do czego książka, widzowie.
Do mamy babci Granny.
To jakaś do babcia.
Czyli do prababci Granny.
No ja muszę to zrobić, ja wiem jak to zrobić, bo to troszkę filmików się obejrzałem. Bo ja w ogóle tej gry nie znam.
Jakby coś, to wszystko Stefan gra, ja się tylko patrzę.
Tylko gdzie ta ona się, ta babcia jakaś, znaczy to pani chyba.
Babciowatość.
Jeszcze raz będę grał. Widzowie, muszę odnowić grę. Jak przegram. Dopiero dwie... Wyłączam internet. Ja tak zrobię, że wyłączam internet.
Ale ja nie robię, co mi przeszkadzają reklamy, mi nie przeszkadzają.
To jest Clean Cimbel. Jeśli chcecie, żeby nagrał Clean Cimbel, to napiszcie.
Hill Climb 2 jakby coś, bo nie znam.
To było Clean Cimbel 1, a możemy nagrać Clean Cimbel 2 nawet.
Climb Timber to jest bez sensu gra.
Fajn.
Dawniej była fajna, ale teraz to. Ta Climb Timber 1 jest lepsza od dwójki. Ona jest na dole, no właśnie, bo tam cię zabiła. Przesrane masz, przesrane masz, przesrane masz. A, widziałem!
O, widzowie.
Uciekaj, uciekaj.
Nie bierz tego, czeku.
Na binku widziało kolejne koło.
Czeku, nie, nie, przesrane masz. Chodź pod stół czy pod coś. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie.
Pod stół musimy. A tu da się tak gdzie pod stół?
Tak.
To się tamtej Barbie się nie dało.
Bo starsza pewnie wersja to była.
A. O, patrzcie, babcia jakaś dziwna. To znaczy to jest pani taka.
Wiesz, że możesz utknąć w którymś tam momencie? Ta pani tu się. Nie widzicie, ale nie, zostań tu. Aż se pójdzie stąd.
Pani idzie jakaś pani straszna tam.
Ej, zadzwoń, wyjdź na dwór oknem, zadzwoń, ona wyjdzie na dwór, ty wejdziesz do tego. Widziała cię, widziała. Chowaj się pod łóżko, pod łóżko, pod łóżko. No, czemu mnie nie słuchasz? No, ten Stefan mnie nigdy nie słucha. No, mówię pod łóżko, nie, ty... Ona to słyszała teraz. Ona tu idzie. Chodź pod łóżko, powiedział. No nie, no nie posłuchaj mnie, no. A to jak mówiłem. No mówiłem, chciałem powiedzieć, że... A co jak to idzie? No ty mnie nie słuchasz, no.
A, to cię przepraszam. Bo taka pani, to chyba tamta to jest babcia. W ogóle tej babci. Tu jest jakieś takie dziwne. Baba, baba, babcia, chlumci, babcia, babcia, chlum.
Co to miało być?
Ej, robimy te hakowanie?
Czyli?
No, jak ci?
Aha, hakowanie. To mogłeś to zrobić na easy.
Gdzie jest?
By ci było...
Gdzie jest?
Takie patrzysz, a ona jest na dole. Nie, ja się boję, ja się sram, że ona ci wyskoczy teraz. O shit, zaskrzypiała podłoga, ona tu idzie. Gonicie, gonicie, widziacie.
Umiem to robić.
Ona tu teraz przyjdzie, jak to zrobisz. A nie, tam. Nie, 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 nie. I teraz idź tu bokiem, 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 żebyś nie wpadł tam w dziurę. Nie tu, nie chodzi o to. Nie tu. Aha, ty miałeś robić hakowanie. Ja się... Fucking shit, fucking shit.
Nie zrobię tego.
Jeżeli widzowie to zadziała w nowej wersji, to zobaczycie hakowanie Granny i nie potrzeba młotka do tego. To nie działa.
O, działa.
Działa? Zadziałało?
No, spadło.
Zadziałało. Masz przesrane. Uciekaj stąd, masz przesrane.
Oj, baba, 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 biegnie stara baba, gnoja napiwa się, chlum. No, ale ta pani idzie, stara baba pani, chlumci majtki kogoś. Idziemy ślad.
Jak widzicie, ten tutaj Stefan wcale nie przechodzi tej Granny, tylko sobie z niej jaja robi.
A to co to jest? Co tam jest? Bo...
Tam jest szambo.
O! A ja ścierdzi tu.
Szambo.
A ta Gleni ma taka jakiegoś?
Ma kruka.
A co to jest? Nie wiem.
Kod do tego, do drzwi.
A jak? Nie da się tego.
Mięso do pająka.
A to co to jest tam?
To jest do zamrażania Granny. Jak to położysz Granny i w to wejdzie, to cię to zamrozi, ale ty w to nie wchodź, bo ciebie to też zamrozi.
O! Czemu się nie da?
No bo musisz mieć kuszę, żeby to się dało otworzyć.
A jeśli się to kanonia, nie?
To jest...
O! A to klucz to chyba do tych wentów jest. Będę miał to ulu. Będziemy mieli, znam troszkę tą budę.
Ona tu idzie teraz, czaisz to?
Wiem. Zahaczyłem.
Ej, nie, ona teraz tutaj pójdzie, to musisz wywalić. Tak, ona tutaj pójdzie.
I tu. Ej, i wiem, że tutaj gdzieś play. Gdzieś już nie było tego słychać. Teraz tam idź. Teraz nie tam idzie. Bo tu będzie play, możemy ją oślepić. Oj, ba, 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 idzie głupie.
A co jak ona poszła dołem? Albo skądś?
Gdzieś ciebie się boję.
A się boję, ja też. To stój pod stołem, bo ona tu i tak idzie. To sobie wejdź pod stół. Jak ona będzie za tobą. No przecież i tak rozwaliłeś stolik, to ona tu.
Będzie oślepiona.
A ona cię teraz dalej widzi? Czy ci nie?
Nie powinno. Oj, babcia, babcia. Jak zachała, ujdzimy noc. A
Czarne, czarne, czarne oczy.
i teraz tu pobiegnie.
Patrz. Babcia, babcia, babcia. Ślepa babcia, babcia. No bo napiła się wódki.
Zaraz będzie taka... Fajnie ślepa.
Ślepa baba, baba.
Napiła się wódki.
Bo się ślała. Żeby mnie zabiłaby.
Jak ona cię goni?
I ze samymi oczami to.
Ej, czemu ona... A, bo skrzypi podłoga. Tam gdzie ty chodzisz i ona tu idzie.
Ja widzę.
O! Widzicie już! Widzicie już!
My
No idzie tu, gdzie ty jesteś, bo...
idziemy tu.
Wiesz, że zginąłeś?
Nie, bo tam mam piąty dzień.
Ej, stop, widzowie, stop, bo to już jest koniec odcinka, bo trwa 10 minut, a ja mogę tylko 15-minutowe.
To ostatnia minuta.
Pożegnaj się z Granny godnie.
Poczekajcie, widzowie. Poczekajcie, widzowie, muszę taką rzecz zrobić. Wejdźmy do tej klatki i zamkniemy się. I zróbmy, że będę tak mówił i śmiesznie, żeby było. Bo ta...
Do jakiej klatki?
No.
Widzowie, Oliwier się zwali.
Tylko... Gdzie ta babcia jest? Oj, babciuśka. Biegł. Się pyta babci.
Czekaj, poczekaj, poczekaj, niech se tu wejdzie, stara ruła.
Siki. Kurde, sikać mi się chce.
Browasiki, twoja stara pije browar. Nie masz nic przy sobie, no to ona teraz nie wyjdzie stąd. Widzowie.
Jak to zrobię?
Ruła, rułowa.
Nie wejdę.
A ona ci wejdzie do klatki, jak w tej klatce coś zrobisz?
O, ja tu może wejść. No, ona może wejść. No to wyłazy.
To słychać.
Wiem. Ja to specjalnie to zrobiłem. No.
Tutaj jest, za tym jest gaz. Rozwal ten gaz. Patrz, tam jest butelka z paliwem. I wywal go po prostu.
A...
I ona to przyjdzie. Ej, jakbyś ty tak zrobił.
Ona tu może wejść. Widzisz? Nie to wyłazi.
Siema. Ej, podejdź do niej, no.
Ona to powinna wyłazić.
No halo.
A. Ja tu jestem, a widzowie. A.
Nie gadaj, że uciekałeś. Ona cię miała zabić. No nie. Grubo dupna.
Ej, a to rozwalę? A teraz?
Ty, ona nie wejdzie, jak tego nie wywali.
Gdzie? A tu jest to już pa.
Godnie się...
Do papa.
Zobaczymy, co teraz będzie. I się żegnamy z wami.
I
Zostawcie subika i lajka.
no.
My was żegnamy, a teraz cutscenka końcowa.
A to wiadomo. Cieknie nam głowę. A nie, czy do mnie nam cieknie głowę?
Siema, babcie.
O babcia, klub, nie to baba, a nie to nie spanie, to papa.
Nała.